Każdy z was to zero na naszym milionie. Z nami Zbigniew, no i Kuba, jego ziomek. Styl tak tani, zmieńcie nazwę dziś na bazar. No bo czego nie zrobicie, to wam kanał zamknie faza.
Wychodzisz z montażowni, znowu po kilku tygodniach. No i chcesz mieć więcej luzu, tak jak siusiak w twoich spodniach. Masz coraz lepszy styl, bo chciałbyś być jak my. Na tablicy policz, że już przegraliście kwit.
Chciałaś być jak król, a przegrałaś dwa finały. Trzeci już tuż, tuż, lepiej zadzwoń do swej mamy. Zegar tyka. Jeśli to twój czas, oszczędzaj hajs. Być podróbą wersów, dziś tylko na to cię stać.
Michu taki cwany, śmieszny pan Mądrala. Jesteś flet, robisz flex na kontrabas. Wiesz? Pięć minut czekasz na nie cztery lata. Ale faza. Jesteś w bazie, bo ci pozwoliła Asia. Asia.
Każdy z was to zero na naszym milionie. Z nami Zbigniew, no i Kuba, jego ziomek. Styl tak tani, zmieńcie nazwę dziś na bazar. No bo czego nie zrobicie, to wam kanał zamknie faza.
Głupi Alan. Jęczy jak baba, a nie lubi kobiet. Nie, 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 nie. W sumie to dziwne, bo największą to widzę tu w tobie. Oj. Chciałeś być w fazie, a doszedłeś do bazy na żarty. Będziesz na aucie tak jak Dembele w Barcy. Wystarczy.
Wybrałem pole do popisu, a dostałem pole do disów. Faworyzował ciebie Frizu, a nigdy faworytką widzów.
Nie będziesz, lecz każdy popełnia błędy, bo miałaś być drugą Fausty. Na końcu się wszyscy zawiedli.
Każdy z was to zero na naszym milionie. Z nami Zbigniew, no i Kuba, jego ziomek. Styl tak tani, zmieńcie nazwę dziś na bazar. No bo czego nie zrobicie, to wam kanał zamknie faza.
Teraz pora na Asię. Nie mam nic do powiedzenia. Twój chłop gra na kontrabasie. Siemaneczko, do widzenia.